Mariusz Łowicki, ProEnduro kropka P L, a to kolejny z moich ulubieńców, o którym obiecałem Wam wspomnieć pod koniec ostatniego odcinka, gdzie mówiliśmy, w którym mówiliśmy o kasku V F X W R typowo offroadowym, a gdy nie jeździmy w offroadzie, to jeździmy w nowym Neoteku dwójce. Nowym to jest może powiedziane mocno na wyrost, to jest dla mnie ciągle nowy model, ale tak naprawdę w chwili obecnej wchodzi Neotec trójka i e, dwa lata użytkowania tego kasku, jakieś trzydzieści tysięcy kilometrów pokonane w tym kasku, sprawia, że możemy się wypowiedzieć na temat tego, co w nim jest fajne, a co w nim moglibyśmy chcieć na przykład ulepszyć. I teraz, co możemy powiedzieć dobrego o Neoteku dwójce? Przede wszystkim jest to kask stworzony do jazdy turystycznej, do motocykli klasy Adventure, w którym przede wszystkim możecie z kimś sobie spokojnie porozmawiać, ponieważ macie otwieraną szczękę, w tym się dobrze rozmawia z panią w sklepie na stacji benzynowej, w tym można wygodnie podróżować w upalne dni, kiedy można sobie tą szczękę podnieść. Jest to bardzo funkcjonalne rozwiązanie. Kask wyposażony jest w blendę, teraz wiele turystycznych kasków taką blendę posiada. Ta się charakteryzuje tym, że jest skuteczna i bardzo dobrze działa, pomimo tych tysięcy kilometrów tutaj nic się nie zacina, wszystko funkcjonuje tak, jak powinno funkcjonować. Wielką zaletą kasku jest jego multimedialność, tak to ujmę. Macie tutaj fabryczne przystosowanie do montażu systemu dostarczonego przez Cardo. Jest to system, który pozwala na rozmawianie z innymi motocyklistami po Bluetoothie, odbieranie podłączeń, sprzężenie całego kasku z nawigacją i sprawienie, że po prostu nie jesteście zamknięci w swojej skorupce, tylko można do Was zadzwonić, można z Wami porozmawiać w trakcie jazdy i słyszycie, co mówi do Was Wasza nawigacja G P S. Kask zapewnia, bo oczywiście możemy tutaj drążyć sobie technikalia tego kasku, ale ja jako użytkownik powiem Wam po prostu, że kask zapewnia tak dobrą jakość połączenia telefonicznego, że jeżeli z kimś rozmawiacie przez telefon, to ten ktoś niekoniecznie musi być świadomy, że jedziecie pojazdem. Jak sprzęgacie wielu motocyklistów w rozmowę w trakcie jazdy, bo tutaj wielokrotnie mieliśmy okazję pojeździć sobie z chłopakami w grupie, to wtedy czuć lekką obniżkę jakości połączenia, ale wydaje mi się, jest to naturalne po prostu, żeby podtrzymać szybkość przekazywania informacji. Takie mam wrażenie, że, że po prostu ta elektronika zmniejsza nieco jakość połączenia. Kask jest generalnie lekki, on ma tutaj deklarowaną wagę na poziomie tysiąc osiemset piętnaście gramów i oczywiście moglibyśmy dążyć do minimalizacji masy kasku, bo im on jest lżejszy, tym wydaje się, że jest lepiej, ale tak naprawdę to nie do końca jest prawda, ponieważ im lżejszy kask, tym większe przeciążenia działają na waszą głowę w momencie, kiedy tym kaskiem w coś uderzacie. I tutaj Obniżanie masy kasku poniżej tysiąc pięćset gramów wcale nie jest dobrym, dobrym działaniem, o czym się zresztą wielu motocyklistów dosyć boleśnie przekonało. I to jest chyba taki szybki zestaw yy, zalet, które ten kask posiada. Nie wspomniałem o znakomitej jakości wykonania. Ten kask trochę brudny, bo, bo po prostu cały czas w bieżącej eksploatacji. On wygląda po dwóch latach i tych tysiącach kilometrów właściwie jak nowy. Po dobrym umyciu na zdjęciach byście nie poznali, że jest to produkt używany. Wyściółka i całe wnętrze jest w takim stanie, że to wygląda wszystko jak nowe. To zresztą jest cecha rozpoznawcza Shoeia, że jest to, mm, że jest to produkt najwyższej próby. I gdybym miał się do czegoś przyczepić, pewnie bym wspomniał o dwóch rzeczach. Mi osobiście brakuje jednego elementu, którym jest rozszczelnianie wizjera, które tutaj wykonuje się w taki sposób, że lekkie podniesienie go o jeden ząbek sprawia, że już macie taki dosyć spory napływ powietrza, który niekoniecznie musicie chcieć. Ja bym wolał, żeby to było rozszczelnienie takie dwa trzy milimetry na uszczelkę, tak żeby mieć lekki przepływ powietrza za szybą, ale niekoniecznie czuć go na twarzy. No i drugi temat, z którym każdy chcący nabyć taki kask musi się zmierzyć, to jest jego cena. Jest to kask na pewno drogi, jeden z najdroższych na rynku, a w zestawie z systemem do komunikacji robi się to całkiem spory wydatek. Natomiast biorąc pod uwagę, że ten produkt jest niewiarygodnie trwały i oferuje bardzo wysoki komfort i bardzo dużą jakość wykonania, jest to wydatek, który, jak pokazuje popularność kasków Shoei w Polsce, jest warty e, wydania, poniesienia. I ja z tym kaskiem zamierzam jeszcze wiele kilometrów na motocyklu spędzić. A już niedługo przekonamy się, jak wygląda trójka, ponieważ zostanie za kilka dni zaprezentowana w Mediolanie na targach EICMA i też o tym Wam postaramy się wspomnieć o nowych walorach e, Neoteca trójki.